Siemaneczko, siemaneczko wszystkim. Coś wam pokażę. E, ogólnie teraz e, byłem w K F C. Ale nie można już do środka wchodzić, tylko można brać e, po prostu na przez okienko, nie? Na wynos e, jedzone. Wziąłem sobie kubeczek, kurde. Nie zachęcam was, nie robię wam apetytu, no ale dobre, dobre. I tutaj sobie tak siedzę. Jem, jem fryteczki, jem kurczaczka i coś wam chcę pokazać. Zobaczymy, czy się uda. Zobaczymy, czy się uda. Bo mam tutaj gości. Mam tutaj gości. I zobaczymy, czy zaraz jakiś gość mnie odwiedzi. Tutaj fryteczkę sobie trzymam. I zaraz zobaczymy. O, tutaj sobie po-, położymy. O, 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 już tutaj się zbliża. Tu położymy fryteczkę i patrzcie, co się będzie działo. Jakie tu, jakie tu mamy gości. Zobaczymy, czy zaraz jakiś podleci. Bo tutaj, tam czekają. O, czekają w kolejce. A wy co? Tak, wszyscy, wszyscy obserwują, patrzą. Wszyscy w kolejce czekają. I wszyscy czekają za K F C. Ostatnio to jeden podleciał mi z ręki zjadł. Ale zobaczymy teraz. Tu położymy fryteczkę na górze, na lusterku. I zobaczymy, i zobaczymy, czy zaraz jakiś się zjawi. Ale oni, one, one do ręki też z ręki brały wcześniej. Teraz chyba się najadły. Kawałek frytki im dam. Podzielę się, nie będę taki. I niech se jedzą swoje jedzenie. Robaki. A nie kurde K F C. W dupach się poprzewracało, kurde. No, chodźcie, chodźcie. O, szybko, szybko, bo ostatnia fryteczka i koniec. O, się wszystkie patrzą się, patrzą się. Patrzą się, tam. Patrzą się. No, macie. O. O. O, o, i tu się dzieje.
Hmm? O, co, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No, na razie, na razie mają chyba dosyć. O, i proszę bardzo, i poleciał. Zdrowie. O. Kładziemy na lusterko. Delikatnie. Jest fryteczka. I zaraz się tutaj czekają. Wszystkie po kolei. Wszystkie w kolejce czekają. Czekają, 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 czekają. I zaraz zobaczymy, czy się jakiś zjawi. O! Podchody robią. Robią podchody. Robią podchody. Robią podchody. Mm. Nie wszystkie takie odważne. Nie wszystkie takie odważne. A, dobra. Nie będę ich trzymał w napięciu. Masz ta i uciekaj ta. Poleciał. Pozdrowienia z K F C w Londynie.